Dostępny w ZSI UNISOFT moduł rozliczenie delegacji stanowi rozszerzenie funkcjonalności aplikacji webowej ePracownik, dedykowanej pracownikom. Podstawowym zadaniem modułu jest cyfryzacja procesu wystawiania polecenia wyjazdu służbowego oraz procesu rozliczenia podróży służbowej. Prezentowane narzędzie pozwala na ewidencję przebiegu i kosztów podróży służbowej w formie elektronicznej bezpośrednio przez pracownika delegowanego, przegląd i analizę szczegółów wystawionych w systemie delegacji z możliwością filtrowania oraz sortowania informacji, integrację z systemem kadrowym w zakresie pobierania listy pracowników i zależności służbowych, definicję słownika pojazdów służbowych, stawek za kilometr oraz diet wraz z datami ich obowiązywania, wystawienie delegacji przez przełożonego lub samodzielnie przez delegowanego do wyjazdu pracownika z uwzględnieniem daty, miejsca, celu i wybranego środka transportu, także w oparciu o zdefiniowaną w systemie bazę pojazdów służbowych. Ewidencję wszystkich etapów podróży służbowej. Rozliczenie kosztów dojazdu, w tym tzw. kilometrówki, zgodnie ze zdefiniowanymi typami pojazdów i obowiązującymi stawkami. Wyliczenie diet z uwzględnieniem pomniejszenia z tytułu zapewnionych przez pracodawcę posiłków. Wyliczenie ryczałtów za noclegi i dojazdy. Sporządzenie wydruku delegacji. Rozliczenie kwoty do wypłaty w kasie z pobranymi zaliczkami. Prezentowany w niniejszym filmie moduł rozliczenie delegacji nie tylko istotnie wzbogaca funkcjonalność aplikacji webowej ePracownik, będącej częścią systemu ZSI UNISOFT, ale przede wszystkim może znacząco usprawnić Państwa codzienną pracę. Do najważniejszych korzyści związanych z wykorzystaniem możliwości modułu rozliczenia delegacji należą cyfryzacja procesu wystawiania i rozliczania delegacji, usprawnienie obiegu dokumentów, wygodny dostęp do funkcjonalności modułu bezpośrednio z poziomu platformy ePracownik, zarówno z komputera, jak i urządzeń mobilnych wykorzystujących przeglądarkę internetową, oszczędność czasu pracowników w związku z automatyzacją procesu rozliczenia delegacji, ścisła integracja z systemem kadry ZSI UNISOFT, uwzględnienie zależności służbowych.
Automatyczna kontrola poprawności rozliczenia delegacji. Eliminacja błędów formalnych i rachunkowych. Baza danych do analizy podróży służbowych. Pozytywny wpływ na wizerunek pracodawcy wykorzystującego nowoczesne narzędzia informatyczne. Konieczność prowadzenia ewidencji oraz rozliczenia podróży służbowych jest dziś czymś zupełnie oczywistym. Realizując to zadanie, warto jednak sięgać po nowoczesne rozwiązania informatyczne, które znacząco przyspieszają i usprawniają ten proces. Dlatego też gorąco zachęcamy Państwa do skorzystania z możliwości, jakie oferuje użytkownikom systemu ZSI UNISOFT nowy moduł rozliczenie delegacji. Z nim każda Państwa podróż służbowa może być łatwiejsza.